Cześć wszystkim, Rafał z tej strony. Mamy sobotę szesnastego listopada. Yy, jakieś osiem stopni. Yy, zimno. Taka mrzawka delikatna leci. Idziemy na pasiekę. Co będziemy robić na pasiece, już Wam pokazuję. Żubry przyszły na jesienny wypas. I tak, liście ogarnięte. Lepiej to trochę wygląda. Nie szeleści się, jak się chodzi po pasiece. I tak, co z pszczołami się dzieje? Te dwie słabe rodziny, one żyją, są spokojne, jest ich co prawda niewiele, ale żyją. Jeżeli dożyją do wiosny, to je się połączy, ewentualnie na wiosnę się zobaczy. Tu, gdzie mogłem zajrzeć, to znaczy tu, gdzie mogłem, tu, gdzie zajrzałem, pszczoły siedzą już nisko, kłęby zimowe uwiązane. Tutaj, gdzie mam te cienkie powałki takie, te plastikowe, teraz może Was odstawię.
Tu, gdzie mam te cienkie kawałki plastikowe, yy, niedługo w grudniu, zanim jakieś tam mrozy przyjdą, yy, do, dorzucę tutaj filc na górę. Pszczoły są, żyją, temperatury prawie że nie ma. Yy, tutaj do tych powałek podorzucam takie filce dwu trzy centymetrowe, nie wiem ile one tam mają. Musiałem kilka sztuk jeszcze sobie domówić. Do tych z grubą powałką, czyli tak jak tutaj, tutaj, nic na razie nie dorzucam. A jeszcze jeden temat, a mianowicie otwarte dennice, czyli takie jak mam tutaj. Gdy tylko spadnie śnieg, bądź zanim ten śnieg spadnie, ja te szuflady im wkładam do tych dennic. A dlaczego? Dlatego, że tutaj mam taką beleczkę. Jak dennica jest otwarta, to nie wiem, albo sikorki, albo jakieś inne małe, wredne ptactwo siadają sobie tutaj na tą beleczkę i tu od spodu przez siatkę, o tam gdzie jest gdzieś ta siatka, o, one próbują sobie wyciągać martwe, osypane pszczoły. Przez to, że one dziobią tam, wy, wyszarpują te pszczółki, yy, rodziny się zaczynają denerwować. Dwa, trzy lata temu chyba miałem taką sytuację, że po prostu były zostawione otwarte, śnieg spadł yy, i po jakimś czasie, jak tu przyjechałem, tam gdzie były te dennice otwarte, to pod każdą jedną dennicą na tych poprzeczkach metalowych były kawałki po, po pogryzionych yy, pszczół. Każda, praktycznie każda jedna rodzina, oprócz tych uli, gdzie jest ta pełna dennica z pajączkami, każda jedna rodzina była rozkłębiona. Już zac- zaczęły grzać, a to było w miesiącu grudzień. I przez tą całą zimowlę mi te pszczoły z powrotem się nie skłębiły. Po, oczywiście pokarmu zaczyna, zaczęło ubywać w bardzo szybkim tempie. Musiały dostawać ciasto i tak praktycznie całą zimowlę na tym cieście te pszczoły dojechały do, do wiosny. I od tamtego momentu, jak tylko ma spaść śnieg, ja przyjeżdżam i im te szuflady wsuwam. Oczywiście nie dosuwam ich do końca. Jak się tą szufladę tak dosunie tak do, do krawędzi, To tam zostaje taka szczelina siedem centymetrów, pięć, nie wiem, coś takiego. I one nadal mają tam wychładzane, nie grzeją się, a ptaszyska już nie, nie są w stanie tam nic dziobać, nie są w stanie denerwować tych pszczół. My z myszami problemu nie mam. Dzięcioł tutaj sobie gdzieś hasa, ale on jeszcze ani, ani jednej dziureczki nie zrobił w styropianie, czyli ma co żreć z tych drzew. Tam, gdzie spojrzałem, tam pszczoły są uwiązane. W żadnej rodzinie, nawet, nawet w tamtych, tamtych słabych nie dzieje się nic takiego, co mogłoby się nie dziać, a mianowicie jest spokój. Ten, w tym niebieskim Wam pokazałem, również jest spokój. Zajrzyjmy tutaj. Pszczółki są spokojne. Nic z nimi się nie dzieje. Tutaj jakieś też około dziesięciu stopni. Poniżej dziesięciu, nie wiem. Czyli na razie jeszcze wszystko jest tak, jak być powinno. No, poza jakimś tam zerknięciem do ula nic bardzo nie da się zrobić. Ewentualnie te liście zagrabić, porządki jakieś. Ja wosk już miałem wytopiony. Wosk wytapiałem w międzyczasie, jak tylko widzieliście tą małą, moju, moją małą topiareczkę z wiader i z parownika, z, te, z tej parownicy. Ja tam dużo nie zmieszczę, więc na bieżąco wytapiałem ramki, które mogłem wytopić. Wosk mam już poprzetapiany. Teraz okres zimowy, czyli zbijanie ramek, drutowanie. Ja nie wtapiam od razu węzy, ponieważ jak, jak jest zimno i się tą ramką trząchnie gdzieś tam, to ta węza może popękać. Na razie węzy nie wtapiam. Węzę będę wtapiał, jak już się zrobi cieplej. To już samo wtapianie nie zajmuje nie wiadomo ile czasu. Jeszcze też muszę policzyć, ile tych ramek, ile tej węzy. Czy będę musiał wosku w tym roku dokupić, nie wiem, jeszcze tego nie sprawdzałem. I poza tym liście zagrabione, pszczoły sobie zimują. Czekamy, sprawdzam pogodę, przynajmniej ja sprawdzam pogodę właśnie pod kątem tych opadów śniegu. Jak tylko się pojawią, no to muszę te szuflady pozakładać. A więcej? Nie wiem co więcej. Oczywiście życzę wszystkim udanej zimowli. Kiedy będzie coś więcej? Też nie wiem, ciężko powiedzieć. Na pewno na wiosnę. Także trzymajcie się zdrowo, powodzenia, cześć.